Jeden ze starszych księży proboszczów opowiedział mi taką historię. Był na kolendzie, odwiedza rodzinę. Dom jest dwurodzinny, na dole mieszka młode małżeństwo, a na górze ojciec tej pani i zarazem teść, jej męża. I ci ksiądz poszedł najpierw do tego starszego pana, go tam odwiedzić, potem zszedł na dół. I ci młodzi małżonkowie skarżą się, że od wielu lat są statą skłóceni. I mówią, nawet w tym roku nie chciał się z nami podzielić opłatkiem ani nie zasiadł z nami do Wigilijnego stołu. Ksiądz proboszcz na to mówi tak: No, przecież to są odwiedziny duszpasterskie, pasterskie, one są po coś. To nie jest tylko taka zwykła wizyta, żeby posiedzieć. Mam taki pomysł: chodźmy tam na górę, odwiedzimy tatę i postaram się coś pomóc, jakoś zaradzić tej sytuacji. Poszli na górę. I ci młodzi, córka i zięć uklękli przed tym starszym panem i zaczęli się modlić. Ksiądz zaproponował, by odmówić modlitwę Ojcze Nasz. Kiedy doszli do tych słów, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, ksiądz specjalnie powtórzył to trzy razy: Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Odpuść nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I kiedy skończyli się modlić, ci młodzi na kolanach mówią: Tato, przepraszamy cię, jeżeli coś było nie tak z naszej strony, przebacz nam. My już nie chcemy się kłócić. I wtedy stała się rzecz straszna. Ten ojciec zacisnął pięść i powiedział: Wolę smażyć się w piekle, a nie przebaczę. Ksiądz proboszcz, opowiadając mi tę historię, mówi: Żałowałem, że. Zainicjowałem tą sytuację. Gdybym wiedział, że to się tak skończy, to bym nigdy do tego nie dopuścił. Ale wtedy zrozumiałem jeszcze jedno: że brak przebaczenia to jest nie tylko ludzki grzech, to jest grzech szatański. Że to jest coś o wiele więcej niż tylko niechęć czy zamknięcie serca. Za tym stoi rzeczywiście jakaś potężna, zła siła. Stoi za tym szatan. Moi kochani, dzisiaj Pan Jezus mówi, że trzeba zawsze przebaczać. Brak przebaczenia niszczy przede wszystkim tego, kto nie przebacza. A ja nazywam się ksiądz Marek Studencki i zachęcam, żeby zasubskrybować szklankę dobrej rozmowy.